To jest kwintesencja tego, jak się czuję, kiedy mam pieniądze. Dają mi wolność, wolność decydowania, wolność wyboru. Wolnością nie jest to, że zarabiam pieniądze i muszę je natychmiast wydać, bo aż mnie swędzi. <laughs> Wolnością jest to, że mogę sobie kupić każdą rzecz, na którą mam ochotę. I wolnością jest to jednocześnie, że nie decyduję kupić wszystkiego. I ta wolność stoi za tym, jak ty się czujesz, kiedy masz dostęp do dużych pieniędzy, kiedy zrobiłaś duży projekt, kiedy właśnie weszła duża zapłata za fakturę. Czy ty potrzebujesz natychmiast wydać? Czy ty masz z tym okej, że one po prostu są i pracują na ciebie? I sprawdziłabym sobie też takie nieświadome rzeczy, które potrafią nam to sabotować, a my chcemy wystrzelić, czyli mam pieniądze, mam zapłatę od klientów i nagle psuje się samochód, coś wypieprza. Ty musisz wydać te pieniądze. Czy nawet jeśli z nieświadomego, to jednak jest im trudno pobyć u ciebie w przestrzeni. A nasza wolność to jest to, że my mamy się z nimi okej. Więc jak ty się masz ze swoimi pieniędzmi?